Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w polu, w samym centrum Wielkopolski, w okolicach Czachorowa. Jest ze mną dzisiaj Jarek Lustig z firmy Syngenta. Ja nazywam się Jerzy Kapłowski z Top Farms Agro. Jesteśmy na polu, na którym już byliśmy, Jarku, jak pamiętasz pewnie na wiosnę. Prowadziliśmy tutaj doświadczenie, mogę tak powiedzieć, bo patrząc
Już po, właśnie.
<laughs> już po...
Mieliśmy przyjechać, oceniać finalną fazę. No i co tutaj mamy?
No, wiesz co mamy? Mamy pole po żniwach. To chyba najważniejsze jest to, rzeczywiście miało być tak, że mieliśmy być wcześniej, ale chyba to, co interesuje każdego rolnika, to to, jakie są wyniki tego doświadczenia i co tak naprawdę to doświadczenie dało. Dla krótkiego przypomnienia powiem tak, że znajdujemy się na polu, gdzie mieliśmy wysiew HONDII w monokulturze, dwa rodzaje HONDII. Jedną HONDIę mieliśmy przygotowaną gospodarskim sposobem, jak pamiętasz.
Tak, tak.
Druga natomiast HONDIA pochodziła z naszego przygotowania profesjonalnego w pięcioetapowym procesie czyszczenia, no i zaprawiona
Vibrance Star.
twoją najlepszą zaprawą, jaką jest Vibrance Star. No i cóż, przypomnijmy również, co się działo na wiosnę, nie? Bo jak pamiętasz, kopaliśmy tutaj, pokazywaliśmy, jak roślina przezimowała, jaka była jej kondycja.
Tak, na wiosnę ocenialiśmy tutaj zdrowotność, przezimowanie po zimie, także były ewidentne różnice, jak pamiętamy, w obsadzie, w zdrowotności. Korzeń, to warto przypomnieć sobie ten obrazek, bo tutaj różnice w systemie korzeniowym były kolosalne. No i co jeszcze zauważyliśmy, grubszą szyjkę korzeniową na roślinach, które były zaprawione właśnie Vibrancem Star. No i faktycznie mieliśmy się spotkać, żeby zobaczyć już to tuż przed żniwami. Widać, że się spóźniliśmy, kombajnista był szybszy, ale tak jak mówisz, fajnie, bo już mamy wyniki plonowania, tak?
Tak jest. Tak, dokładnie tak. To, co zebraliśmy, co najważniejsze, co dzisiaj mamy już w silosach, to to, że rośliny, które były zaprawiane systemem gospodarskim, dały nam 7,11 tony z hektara. Natomiast rośliny, które były przygotowane przez nas w profesjonalny sposób, dały 7,61 tony z hektara. To jest pół tony różnicy na jednym hektarze, właśnie dzięki temu, że wysialiśmy tutaj kwalifikat przygotowany w profesjonalny sposób i na Vibrancie.
Jest to no, super wynik. No jakby nie patrzeć, pół tony, przeliczając na żywą gotówę, no to przy obecnych cenach 400 zł z hektara. Mówimy tutaj o samej różnicy w plonie.
Tak, w plonie dokładnie, ale to jest jedno, tak? Ale z drugiej strony jednak, jeśli policzymy również różnicę w kosztach, tak? No bo wiadomo, kwalifikat jest droższy. Jest droższy od od tego, co jest przygotowane w gospodarski sposób. Natomiast jeśli sumujemy koszty, dodamy do tego dopłaty, dodamy do tego, że kwalifikat jednak siejemy rzadziej, to okazuje się, że ta różnica w kosztach to dochodzi praktycznie żadna, to dochodzi do jakichś 30 zł na poziomie hektara, przy dochodzie na poziomie 400 zł.
Praktycznie żadna, nie? A tak naprawdę czysty zysk tutaj. No to chyba tutaj nie potrzeba wielkich wyliczeń, bo chyba każdy potrafi to sobie sam uzmysłowić. Nieco droższy koszt faktycznie zakupu kwalifikatów versus system gospodarski, no ale 400 z hektara to myślę każdy chętnie by przygarnął. Jerzy, warto jeszcze wspomnieć, że na tej plantacji, która była zaprawiana sposobem gospodarskim, mieliśmy zamieszania. Nie wiem, czy pamiętasz, ale tam było jeszcze całkiem dokładnie sporo jęczmienia, także tu dochodzi ten aspekt czystości nasion, tak?
Tak, wyszedł jęczmień wyszedł, tak, dokładnie.
Bo profesjonalnie przygotowany materiał siewny, no czegoś takiego w sobie nie powinien zawierać oczywiście, prawda? Mamy tutaj jeszcze kwestię bezpieczeństwa. No, kupując materiał zaprawiony, unikamy kontaktu z chemią, co wpływa oczywiście na bezpieczeństwo i nasze, i pewnie środowiska.
Mhm. Tak.
No i co?
Legalność, zdrowotność.
Legalność. Legalność, tak? Czyli nie martwimy się o dopłaty, opłaty licencyjne.
Mhm.
Za to wszystko już zapłaciła za nas firma nasienna.
Dokładnie tak.
Także mniej pracy, a lepsze pieniądze.
Dobra, Jarku, podsumowując, to doświadczenie pokazało nam jedno, że tak naprawdę jeżeli używasz kwalifikatu dobrze przygotowanego na porządnej zaprawie, to tak naprawdę to nie jest koszt, to jest inwestycja, która się zwraca błyskawicznie i przynosi wymierne rezultaty. Zresztą to my też widzimy, bo ci rolnicy, którzy przekonali się do naszych nasion, mamy już takich, którzy dzisiaj mają 100% upraw zasianych kwalifikatem, bo widzą to, że kosztuje to mniej pracy, mniej również pieniędzy w trakcie całorocznego prowadzenia plantacji i finał finałów, większy plon, większy zysk i to jest chyba to, o co w tym wszystkim chodzi.
Dokładnie tak. A może na zachętę dla tych niezdecydowanych, którzy jeszcze nie wierzą w kwalifikat, może zróbcie sobie sami takie doświadczenia, jak my tutaj zrobiliśmy, prawda?
No, dokładnie.
Gdzie każdy na własnym polu, na własnych warunkach jest w stanie przetestować to, co ma swojego, niech kupi kwalifikat, no i zobaczy różnicę i później już nie będzie chciał siać po prostu swojego, bo zobaczy to samo, co myśmy zauważyli.
Później już nie ma powrotu. No dobra, to co? To już chyba nie ma co więcej, tak? Zachęcamy Państwa do tego. Kupujcie kwalifikat z Top Farms Agro na zaprawie Vibrance. To się naprawdę opłaca.
Dziękujemy.
Dziękujemy.